Panie pośle, to proszę mi powiedzieć, czy Sławomir Nitras jest najlepszym kandydatem do tej roli pilnowania wyborów?
Nie, tego nie powiedziałem. Myślę, że jest jednym z dobrych. Dlaczego? Dlatego, że jest bardzo sprawny organizacyjnie i to pokazał wielokrotnie.
Jest rok dwa tysiące osiemnasty, dwa tysiące ósmy, bardzo pana przepraszam, i mm, wywiad w Rzeczpospolitej. Sławomir Nitras w autoryzowanej wypowiedzi, podkreślam, po, po której nie podał dziennikarki, a, dziennikarki ani Rzeczpospolitej do sądu, mówił, że gdy oskarżyłem Teresę Lubińską, kandydatkę na prezydenta Szczecina, wiedziałem, że to nie ona podejmowała decyzję i że pewnie będę musiał przepraszać, ale efekt został osiągnięty. Sławomir Nitras e, publicznie przyznał się, że kłamał, oszukiwał i manipulował, byle osiągnąć sukces wyborczy.
No tylko, ale co, co pan chce przez to powiedzieć?
Rozumiem, że to je, czyli, czyli podsumujmy to, strzec uczciwości wyborów w Platformie Obywatelskiej ma człowiek, który przyznaje się, że publicznie kłamie, oszukuje i manipuluje w kampanii wyborczej.
Tutaj ma... Nie.